Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie kropka p l. Zapraszam. Szkicowanie wykresów funkcji kwadratowych, odczytywanie własności funkcji kwadratowej na podstawie wykresu, zadanie drugie. Naszkicuj we wspólnym układzie współrzędnych wykresy funkcji f i g. Następnie rozwiąż graficznie podaną obok wzorów nierówność. No i mamy dwa podpunkty. W podpunkcie A funkcja f od x opisana jest wzorem x kwadrat plus jeden, czyli jest to funkcja kwadratowa. Funkcja g od x opisana jest wzorem x plus trzy, czyli jest to funkcja liniowa. I mamy rozwiązać graficznie nierówność f od x jest mniejsze od g od x. No dobrze, czyli na początek mamy pierwszą funkcję, funkcję f, która jest funkcją kwadratową. Zatem wypisujemy współczynniki tej funkcji. Wyznaczymy sobie kilka punktów, aby tę funkcję narysować w układzie współrzędnych, czyli potrzebny nam będzie wierzchołek, punkt przecięcia z osią O Y, no i ewentualnie miejsca zerowe, jeżeli będą istniały. Czyli zaczynamy. Współczynnik a w tym przypadku jest równy jeden, nie ma tu wyrazu z x, czyli współczynnik b jest równy zero i współczynnik c jest równy jeden. Zapisujemy wzory na współrzędne wierzchołka, czyli widzimy, że potrzebujemy jeszcze delty, czyli delta to b kwadrat minus cztery razy a razy c, no i wstawiamy do wzoru. W miejsce b wstawiamy zero, czyli mamy zero do potęgi drugiej, minus cztery przepisujemy, w miejsce a wstawiamy jeden i w miejsce c wstawiamy jeden. zero do kwadratu to zero razy zero, czyli zero, minus cztery razy jeden to minus cztery i razy jeden to minus cztery. zero odjąć cztery daje nam minus cztery, czyli już widzimy, że delta jest ujemna, a to znaczy, że nie będzie miejsc zerowych. Teraz wyznaczamy pierwszą współrzędną wierzchołka, minus b dzielone przez dwa a, minus przepisujemy, za b wstawiamy zero, a w mianowniku dwa razy a, czyli dwa razy jeden. dwa razy jeden to dwa, a zero podzielić na dwa to zero. I druga współrzędna wierzchołka minus delta dzielone przez cztery a, przepisujemy minus, za deltę bierzemy minus cztery i w mianowniku cztery razy a, czyli cztery razy jeden. Mamy w liczniku dwa minusy, więc jest to liczba dodatnia. cztery dzielone przez cztery daje nam jeden. No i już widzimy, że wierzchołek ma współrzędne zero, jeden. Teraz wyznaczamy punkt przecięcia z osią O Y. Wiemy, że jest to punkt o współrzędnych zero, c, gdzie c to współczynnik c naszej funkcji kwadratowej. Był on równy jeden, czyli punkt przecięcia z osią O Y to punkt o współrzędnych zero, jeden. No i tak jak mówiliśmy przed chwilą, delta jest mniejsza od zera, czyli nie wyznaczymy miejsc zerowych.
Teraz, aby naszkicować wykres funkcji, musimy wyznaczyć jeszcze dwa punkty należące do jej wykresu. Mamy funkcję f od x opisaną wzorem x kwadrat plus jeden, mamy wierzchołek o współrzędnych zero, jeden. No potrzeba, potrzeba nam jeszcze kilku punktów. Zaznaczmy sobie dwa punkty, które będą równo oddalone od wierzchołka, czyli od współrzędnej zero. Zatem najpierw wyznaczę sobie wartość tej funkcji dla x równego minus jeden, a następnie w prawą stronę od zera, czyli dla x równego jeden. Dla x równego minus jeden, wstawiając do wzoru, otrzymamy minus jeden do potęgi drugiej plus jeden. Minus jeden do potęgi drugiej to jeden, dodać jeden to dwa, czyli mamy drugi punkt minus jeden, dwa. I jeszcze trzeci punkt, czyli f od jeden, za x wstawiamy jedynkę, jeden do kwadratu plus jeden, jeden do kwadratu to jeden, plus jeden to dwa, zatem trzecim punktem będzie punkt o współrzędnych jeden, dwa. Teraz funkcja g. No tak jak powiedzieliśmy, jest to prosta. Aby naszkicować prostą, wystarczą nam dwa punkty w układzie współrzędnych, czyli muszę sobie wyznaczyć dwa punkty. Najpierw za x przyjmę zero, a drugim punktem będzie za x przyjęta jedynka, czyli jak wstawimy zero, mamy zero dodać trzy, czyli trzy. Zatem pierwszy punkt to zero, trzy i za jedynkę jak wstawimy, znaczy za x jak wstawimy jedynkę, mamy jeden dodać trzy, czyli cztery. Zatem drugim punktem będzie punkt o współrzędnych cztery, jeden. No i teraz po kolei wszystkie te punkty zaznaczamy. Najpierw funkcja f od x. Wierzchołek miał współrzędne zero, jeden. Drugi punkt, który sobie wyznaczyliśmy, miał współrzędne minus jeden, dwa. I trzeci punkt, który sobie wyznaczyliśmy, miał współrzędne jeden, dwa. No i w ten sposób powstaje wykres funkcji f. Teraz funkcja g od x. Pierwszy punkt to miał współrzędne trzy, zero. Yy, przepraszam, zero, trzy, czyli zero na osi x i trzy jednostki w górę. I drugi punkt miał współrzędne jeden, cztery, czyli jeden na osi x i cztery jednostki do góry. No i łączymy sobie te dwa punkty prostą. W ten sposób powstaje nam wykres funkcji g od x. No i teraz na podstawie rysunku mamy rozwiązać nierówność. F od x jest mniejsze od g od x. Co to znaczy? Patrzymy na wykres funkcji f od x, czyli tę parabolę, i szukamy miejsca, w którym ona jest poniżej wykresu funkcji g od x. G od x mamy w tym miejscu, czyli f od x będzie poniżej w tym kawałku. Zatem odczytujemy dla x należącego od minus jeden otwarte, ponieważ znak nierówności to mniejsze, do tego miejsca, czyli do x równego dwa, również otwarte.
I podpunkt B. Funkcja f od x opisana jest wzorem jedna druga x kwadrat minus dwa x plus dwa, czyli jest to funkcja kwadratowa, i funkcja g od x opisana jest wzorem minus jedna druga razy x minus dwa razy x plus dwa. To również jest funkcja kwadratowa, a nierówność to f od x ma być większe bądź równe od g od x. No dobrze, najpierw zajmujemy się funkcją f, czyli wyznaczymy sobie kilka punktów do zaznaczenia w układzie współrzędnych. Zaczniemy od wierzchołka, czyli wypisujemy współczynniki. Współczynnik a to jedna druga, współczynnik b to minus dwa, współczynnik c to dwa. Zapisujemy wzory na współrzędne wierzchołka, brakuje nam delty, czyli delta to b kwadrat minus cztery razy a razy c. No i wstawiamy do wzoru. Za b przyjmujemy minus dwa do potęgi drugiej, minus cztery przepisujemy, za a wstawiamy jedną drugą i za c wstawiamy dwa. Minus dwa do potęgi drugiej to minus dwa razy minus dwa, czyli plus cztery. Minus cztery razy jedna druga to minus dwa, razy dwa to minus cztery. cztery odjąć cztery to zero. No i widzimy tutaj, że delta jest równa zero, czyli mamy jedno miejsce zerowe, ale o tym później. Teraz pierwsza współrzędna wierzchołka, czyli minus b dzielone przez dwa a, przepisujemy minus, za b wstawiamy minus dwa, a w mianowniku dwa razy a, czyli dwa razy jedna druga. W liczniku mamy dwa minusy, więc mamy tu liczbę dodatnią, a dwa razy jedna druga to jeden. dwa podzielić na jeden to dwa. I druga współrzędna wierzchołka minus delta dzielone przez cztery a, czyli delta wyszła nam zero, mamy w liczniku zero, a w mianowniku cztery razy a, czyli cztery razy jedna druga. cztery razy jedna druga to dwa, a zero podzielić na dwa to zero, czyli wierzchołek funkcji f ma współrzędne dwa, zero. Teraz wyznaczymy sobie punkt przecięcia tej funkcji z osią O Y. Wiemy, że ten punkt ma współrzędne zero, c. Współczynnik c naszej funkcji wynosił dwa, czyli punkt przecięcia z osią O Y ma współrzędne zero, dwa. Teraz miejsce zerowe. No wiemy, że delta była równa zero, czyli mamy jedno miejsce zerowe opisane wzorem minus b dzielone przez dwa a. Zatem wstawiając otrzymalibyśmy minus b to było minus dwa, czyli dwa na plusie byłoby w liczniku, dzielone przez dwa a, czyli dwa razy jedna druga. Zatem otrzymalibyśmy dwa dzielone przez jeden, czyli po prostu dwa. No i teraz przechodzimy do funkcji g. Mamy ją przedstawioną w postaci iloczynowej. Ja sobie tutaj najpierw przekształcę ją do postaci ogólnej, a następnie wyznaczę wszystkie te punkty, które wyznaczaliśmy przy funkcji f.
Czyli na początek wymnażam te dwa nawiasy. Mamy x razy x to x do potęgi drugiej, x razy dwa to dwa x, minus dwa razy x to minus dwa x i jeszcze minus dwa razy dwa to minus cztery. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych. X kwadrat przepisuję, dwa x odjąć dwa x to zero i zostaje nam minus cztery. No i jeszcze wymnażamy minus jedną drugą przez wyrazy w nawiasie, czyli mamy minus jedna druga razy x kwadrat to minus jedna druga x kwadrat i minus jedna druga razy minus cztery to plus dwa. Zapisujemy współczynniki funkcji kwadratowej. Współczynnik a jest równy minus jedna druga. Nie ma tu wyrazu z x, czyli współczynnik b jest równy zero i współczynnik c jest równy dwa. Zapisujemy wzory na współrzędne wierzchołka. Brakuje nam delty, czyli wzór na deltę, b kwadrat odjąć cztery razy a razy c, no i wstawiamy do wzoru. Za b wstawiamy zero, czyli mamy zero do potęgi drugiej, minus cztery przepisujemy, za a wstawiamy minus jedną drugą i za c wstawiamy dwa. zero do potęgi drugiej to zero, minus cztery razy minus jedna druga to plus dwa i razy dwa to plus cztery. zero dodać cztery daje nam cztery, czyli widzimy, że w tym przypadku delta jest większa od zera, czyli na pewno będziemy mieli dwa miejsca zerowe. Wyznaczamy pierwszą współrzędną wierzchołka, minus b dzielone przez dwa a, przepisujemy minus, za b wstawiamy zero, a w mianowniku dwa razy a, czyli dwa razy minus jedna druga. dwa razy minus jedna druga to minus jeden, no i zero podzielić na minus jeden to wciąż zero. Druga współrzędna wierzchołka, czyli minus delta dzielone przez cztery a, przepisujemy minus, za deltę wstawiamy cztery, a w mianowniku cztery razy minus jedna druga. cztery razy minus jedna druga to minus dwa, a minus cztery dzielone na minus dwa to plus dwa, czyli współrzędna wierzchołka to zero, dwa. Teraz wyznaczamy punkt przecięcia wykresu funkcji g z osią O Y. Wiemy, że ten punkt ma współrzędne zero, c. Współczynnik c był równy dwa, czyli ten punkt przecięcia z osią O Y ma współrzędne zero, dwa. Wyznaczyliśmy deltę, która była większa od zera, czyli możemy wyznaczyć dwa miejsca zerowe. No i opisane takimi wzorami, czyli wiemy, że współczynnik a był równy minus jedna druga, współczynnik b był równy zero i delta jest równa cztery. Wstawiamy do wzorów. Najpierw na pierwsze miejsce zerowe, czyli przepisujemy minus. No tu go nie przepisujemy, bo b jest równe zero. Drugi minus przepisujemy, pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z czterech. Dzielone przez dwa a, czyli dwa razy minus jedna druga. I drugie miejsce zerowe, czyli mamy zero dodać pierwiastek z cztery przez dwa razy minus jedna druga.
Pierwiastek z cztery to dwa, czyli mamy tutaj zero odjąć dwa, czyli minus dwa, a w mianowniku dwa razy minus jedna druga, czyli minus jedna cała. I drugie miejsce zerowe zero plus dwa, czyli dwa w liczniku, a w mianowniku dwa razy minus jedna druga, czyli minus jeden. No i minus dwa podzielić na minus jeden to plus dwa, czyli pierwsze miejsce zerowe tej funkcji to dwójka, a drugie dwa podzielić na minus jeden, czyli minus dwa. No i teraz wykonujemy rysunki. Najpierw funkcja f od x, czyli wierzchołek miał współrzędne dwa, zero. Punkt przecięcia z osią O Y to był punkt o współrzędnych zero, dwa. No i punkt symetryczny względem wierzchołka to będzie punkt cztery, dwa. Czyli tu jest funkcja f od x, następnie funkcja g od x. Najpierw wierzchołek też miał współrzędne zero, dwa. Mieliśmy dwa miejsca zerowe, pierwsze o współrzędnych minus dwa, a drugie o współrzędnej dwa. No i rysujemy wykres funkcji g od x. No i teraz na podstawie rysunku mamy rozwiązać nierówność f od x ma być większe równe od g od x. Czyli na rysunku szukamy takich miejsc, w których funkcja f jest nad funkcją g, czyli jest w tym miejscu, zatem od minus nieskończoności do zera, domknięte, ponieważ znak nierówności to większe równe, a następnie nad funkcją g funkcja f jest w tym miejscu, czyli zaczynamy od dwa do plus nieskończoności. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.